Czy to aby na pewno nie za wcześnie na odejście Oskara Pietuszewskiego? Żeby było jasne, sam kierunek jest znakomity. Porto to kapitalne miejsce do rozwoju, a Liga Portugalska to fantastyczna trampolina. Ale moment tego transferu wydaje mi się nie najlepszy. Warto przytoczyć słowa agenta Oskara Pietuszewskiego, Mariusza Piekarskiego, które zostały wypowiedziane jeszcze w październiku. Oskar na pewno zostanie do końca sezonu w Jagiellonii. Nikt nie myśli o tym, żeby coś zmieniać zimą. I te słowa były bardzo rozsądne. Rozumiem, że trudno jest odmówić Porto, że dla Jagiellonii to są gigantyczne pieniądze, ale te około jedenaście milionów euro to i tak powiedziałbym cena minimalna, promocja jak za tak wielki talent. Tym bardziej, że Pietuszewski jest na radarze właściwie całej Europy. W letnim okienku zdecydowanie więcej też tych czołowych klubów się wzmacnia, wydaje duże pieniądze i po prostu chętniej szuka zawodników. Poza tym Jaga znów zagra w pucharach na wiosnę, więc to byłoby kolejne okno wystawowe dla Oskara Pietuszewskiego. Pamiętajmy też o mundialu. To nie jest wcale wykluczone, że w tym roku kariera reprezentacyjna Pietuszewskiego również nabierze rozpędu. A kto wie, może nawet poleci na mundial. Dużo jest głosów o tym, że kilka występów, samo zdobycie bramki w dorosłej kadrze mogłoby wywindować cenę za siedemnastolatka. Uważam, że to nie jest zły deal Jagiellonii, ale latem mogłaby wyciągnąć na spokojnie dużo więcej. Moim zdaniem Pietuszewski powinien zostać w Białymstoku co najmniej do końca sezonu, nawet już na wypożyczeniu z takiego Porto. Dla tak młodego zawodnika kluczowa jest regularna gra, a w Portugalii jest to kwestia bardzo niepewna. Odejście Pietuszewskiego było nieuniknione, ale nie chciałem, by doszło do niego właśnie w tym momencie. Co o tym sądzisz? Daj znać w komentarzu.